Kamera. Tu jest antena Wi-Fi do komunikacji. Zaprojektowane płytki, kilka sterowników, czyli 6 sterowników, ponieważ do każdego silnika musi być sterownik. Jeżeli chodzi o tą część mechaniczną, tutaj mam amortyzatory. To są takie amortyzatory, nie wiem, czy to są rowerowe. Nie, to są rowerowe? No, do jakiegoś crossa. Chodzi o to, żeby po prostu amortyzowały niektóre elementy przy uderzeniu. W środku kół jest pianka. To jest zwykła pianka, nie może być powietrza. No wiadomo, jakbym przebił oponę, to już jest po wszystkim. Natomiast te nowe łaziki już mają koła drukowane na drukarce 3D. Co jeszcze? Dużo, dużo kabli, dużo elektroniki. Natomiast tak jak mówiłem, on tutaj, jeżeli chodzi o jazdę po nie za bardzo się nadaje, ze względu na to, że silnik nie chce ślizgać. Sterowanie jest akurat w tym przypadku proste. Przód, tył i powiedzmy lewo próbuję skręcić, w prawo próbuję skręcić, natomiast on tutaj nie za bardzo się daje. To, co jest tutaj napisane, to jest napięcie na akumulatorze. Chodzi o to, żeby nie zeszło poniżej tam 22 V, ponieważ możemy uszkodzić baterię. Wiadomo, że żeby nie zeszło całkowicie, wiadomo, chwilowe napięcie może być tam 21 czasami, bądź zależy jak, nawet do 18 zależy jak się schodzi. On rozwija, myślę, że jest w stanie z 15-16 km na godzinę pojechać, jeżeli by miał dobry. Ustami pan tutaj to? Tak. Elegancko? Jest. No to sobie dzwoni.
Nakazy ziemniaki.
Nie, warzywa dzisiaj leży.
Będę
Że sobie jeździ i losowo sobie wybiera kierunek, czy chce sobie skręcić w prawo, czy w lewo. No, ta zima tutaj chyba nie jest zbyt szczęśliwa dla niego, za dużo mocy traci. Także może.